Irytują mnie ludzie i to tak naprawdę dość mocno, ponieważ stworzyłem sobie pewną modę w ludziach, którzy po prostu nie mają pieniędzy na nic, ale będą kupować rzeczy, których nie potrzebują, ale żeby mieć swag, YOLO i wszystko, co naprawdę można mieć. Czy naprawdę nie potraficie zauważyć tego, że na przykład jeżeli nie macie nawet pieniędzy na jedzenie, a kupujecie sobie, nie wiem, buty, Air Maxy, Forsy, czy wszystko, co macie, żeby tylko zapodobać się ludziom. Tak naprawdę byłeś kiedyś w związku, w którym naprawdę kogoś kochałeś, a nie byłeś tylko dla fejmu i w ogóle. Czy tak naprawdę nigdy nie zauważyłeś, że próbujesz wszystko zrobić, żeby tylko być w wyższej warstwie społecznej? Czy naprawdę wszystko musisz robić dla fejmu? Wkurzają mnie ludzie, ponieważ mają pojęcia, co tak naprawdę w życiu jest potrzebne. Myślą, że najważniejsze w życiu są pieniądze. Rozumiem, zgodzę się, są też pieniądze potrzebne. No ale spójrz na to z innej strony, tak? Pieniądzmi ludzi sobie nie dobierzemy. Trzeba mieć charakter, trzeba mieć to coś, żeby zapodobać się ludziom, tak? A nie tylko będziesz mieć fajne buty, fajne ubrania, wszystko fajne, będziesz podobał się ludziom, bo jesteś, nie wiem, drożej ubrany albo coś. Tak, nie zdobędziesz przyjaciół, tak tylko zdobędziesz sobie znajomych, którzy, nie wiem, będą chcieli być tak jak ty wcześniej z tobą tylko dlatego, że jesteś fajny albo coś, że ludzie cię lubią. Albo tak naprawdę będą ci lizać dupę i to jest prawda. Zauważyłem także, że zaczynacie obrażać swoich rodziców, bo wam czegoś nie kupią. I obrażacie się na nich, bo co? Bo nie mają pieniędzy, żeby tego kupić. Ludzie, dorośnijcie, wy też kiedyś będziecie mieli pewno takie problemy. Nie zawsze będziecie mieli to, czego chcecie. Kiedyś też będziecie rodzicami. Kiedyś też będziecie mieli swoje dzieci i kiedyś też będziecie musieli na nie zarabiać. I zobaczysz, jak to jest naprawdę, gdy i ty dorośniesz i gdy nie będziesz mieć pieniędzy, żeby coś kupić swojemu synowi, córce, co mu się tak naprawdę podoba. Jest takie przysłowie, jeżeli wejdziesz między wrony, musisz skakać tak jak one. Ale nie bierzmy tego tak bardzo do siebie, prawda? Nie bierzmy tak naprawdę wszystkiego, co ci powie jakaś głupia książka, głupie coś. Gdybyśmy mieli brać wszystko do siebie, to tak naprawdę świat byłby teraz jedną wielką patologią i orgią. Uważasz, że cały świat będzie tylko dla ciebie? Uważasz, że tak naprawdę wszystko, co byś zrobił, będzie tylko tak naprawdę dla ciebie podporządkowane? Nigdy nie będzie i tak naprawdę nie wiem, po co to wszystko robisz. Nie wiem, po co starasz się być jakiś lepszy od innych osób. Próbujesz być fejmem na siłę. Przychodzisz do szkoły pierwszy dzień po świętach i już ci wszyscy mówią: dostałem iPhone'a, dostałem najnowsze buty, dostałem najnowsze to, so, sram to. Ludzie myślą, że są najwięksi, bo mają wszystko drogie. Tak? Wszystkie najdroższe buty, jakie mogą być, wszystkie forsy, wszystkie czarne, białe, szare, nie wiem, dupa jedna. Ludzie, próbujmy być kreatywni, naprawdę, próbujmy mieć coś od siebie, nie bądźmy jak każdy inny, zmieńmy swój styl, zmieńmy swoją postawę, zmieńmy nawet swoich znajomych, jeżeli o to chodzi.